Kochani, witam serdecznie. Mam nadzieję, że kolejny tydzień naszej formacji przebiegł Wam bardzo wyjątkowo. Dzisiaj nagrywam w kościele. Jesteśmy z księżmi w sobotę po różańcu. Widać dziwna sytuacja, modlić się w pustym kościele, ale my już też powolutku się do tego przyzwyczajamy. Za nami no już praktycznie ostatni tydzień, dwunasty tydzień z podręcznika naszego formacyjnego. Mam nadzieję, że udało Wam się w tym tygodniu też w miarę sensownie jakoś przepracować ten czas. No, cechy zdrowego człowieczeństwa. Ja uważam, że znowuż po prostu to jest niesamowite, jak bardzo nam ten podręcznik, zwłaszcza te ostatnie tygodnie, pasują no, do tego, co przeżywamy. Teraz, kiedy no jest trudny czas, jest czas epidemii, czas taki skomplikowany, wiele osób się pytało, dzisiaj byłem u chorych, po prostu wierzcie mi, chodzenie w maseczce medycznej to jest <laughs> straszne po chorych. Ale dzisiaj wiele osób pytało, księże, jakie te święta będą? Ani do kościoła, ani nic. Po prostu mnóstwo ludzi o to pyta. Jakby nie są nastawieni na to, że właśnie będą święta, ale nie będziemy mogli być w kościele, nie będzie święconki, nie będzie tych wielu rzeczy, które są gdzieś tak bardzo głęboko wpisane w naszą tradycję. I wiele osób się właśnie teraz o to pyta, jak, jak się wszystkim odnaleźć. Więc teraz uważam, że znowuż to jest kolejny tydzień tej naszej formacji, który absolutnie cudownie pasuje do tego, co teraz przeżywamy. Do Wielkiego Tygodnia. Jutro Niedziela Palmowa. W poniedziałek oczywiście widzimy się wieczorem na naszej wspólnotowej modlitwie. Mam nadzieję, że też grupy dzielenia działają. Jesteście w trakcie no właśnie wspólnych dzieleń według swoich małych grup, do których jesteście przypisani. No ale teraz właśnie jak w tym wszystkim się odnaleźć? Znowuż tutaj ten tydzień przynosi nam wiele, wiele bardzo wyjątkowych odpowiedzi. Pierwsza sprawa to są cnoty. Cnoty boskie, cnoty kardynalne. Bardzo często, ja to przynajmniej widzę w szkole, cnoty są mylnie mylone z cnotliwością, tak, z czystością. To jest coś zupełnie innego. Cnota to jest stała dyspozycja do czynienia dobra. I tak jak wiecie, cnoty boskie, wiara, nadzieja, miłość, to są cnoty, które są darem Pana Boga. Czyli to jest łaska, którą my otrzymujemy z góry. Tak? Żeby wierzyć, żeby mieć nadzieję i żeby kochać. Wiara, nadzieja, miłość. Natomiast cnoty kardynalne to są cnoty, które my jesteśmy w stanie wypracowywać w ciągu naszego życia. I myślę, Że właśnie teraz cnotliwe życie jest w cenie. To znaczy mieć taką stałą dyspozycję do czynienia konkretnego dobra, które wynika z poszczególnych cnót. Więc tutaj myślę, że ten Wielki Post, który przeżywamy w czasie epidemii, był ogromną, szaloną szansą do tego, żeby spróbować w sobie to rozwinąć. Więc myślę, że jeżeli ktoś to świetnie wykorzystał ten czas, nie poddawał się, nie podupadał duchowo, tylko właśnie próbował zawalczyć o swój konkretny rozwój, to myślę, że może naprawdę zobaczyć niesamowicie i niesamowite, cudowne owoce. Myślę, że też jakby ten tydzień pokazał nam właśnie możliwości takiego rozwoju duchowego, tego, żeby zwracać uwagę na takie naprawdę zwykłe, zwykłe codzienne rzeczy, które okazują się no, czymś niesamowicie dla nas wyjątkowym i ważnym. Roztropność to jest też cecha, której w tej chwili bardzo mocno potrzebujemy. Właśnie roztropnie zastanawiać się nad tym, co słyszę, co oglądam, jak planuję swój dzień, swoje życie duchowe, wszystkie moje obowiązki, moje zadania. Teraz też, wiecie, no wiadomo, przychodzą ludzie do kościoła na modlitwę. To ja widzę dużo takiej właśnie nieroztropności ludzkiej. Jeżeli doskonale wiemy, w jaki sposób chociażby na przykład przenosi się ta owa choroba, ten owy wirus. Nie widzę, żeby ludzie jakoś tak specjalnie dbali teraz o siebie. Naprawdę. Jakoś nie widzę specjalnie, żeby ludzie dbali o czystość tych swoich dłoni, jakieś rękawiczki, maski i tak dalej, i tak dalej. Jakieś dezynfekowanie swoich łapek. No, uważam, że dużo nieroztropności jest w tym, co robimy. Naprawdę. Też chociażby w czasie mszy świętej, wtedy, kiedy są ci, którzy się pojawiają na tej mszy świętej. Uważam naprawdę, no, dużo nieroztropności w tym wszystkim. Ja myślę, że to jest troszeczkę takie wręcz zakrawające na pychę i takie <laughs> wystawianie Pana Boga na próbę w tym wszystkim. Więc myślę, że no właśnie, roztropność, kolejna, kolejna niesamowicie ważna cecha, która, która w tym czasie z pewnością nam będzie potrzebna. Piękny temat, który był poruszony, temat sprawiedliwości. Ojej, tutaj też o tym można byłoby w ogóle zupełnie, zupełnie oddzielną katechezę zrobić, ale to jest coś, co tam się bardzo jasno pojawiło, na co Benedykt szesnasty zwrócił uwagę, że sprawiedliwość jest połączona zawsze z miłością. To są właśnie dwie rzeczy, które są nierozdzielne. Miłość musi być sprawiedliwa, a sprawiedliwość musi być przepełniona miłością. Bo inaczej, jeżeli jest sama miłość, to to jest naiwność. Ona będzie naiwna. Jeżeli jest sama sprawiedliwość, to niestety wtedy może no, dojść do takiego zamordyzmu, takiego skupieniu się tylko na prawie i takiego bezwzględnego, ślepego patrzenia po prostu na to, jaki był przepis i czy on został wykonany. Nikt się nie będzie...
A niestety pozostałości tego, że człowiek musi dużo gadać i po prostu sucho się robi w gardle. Właśnie. To nie jest wirus, spokojnie, jeszcze nie, nie odchodzę. Ale wracając do sprawiedliwości, że właśnie wtedy, kiedy jest tylko sprawiedliwość bez połączenia z miłością, to ona staje się tylko i wyłącznie takim czystym, wiecie, spojrzeniem na prawo. Czyli litera prawa została wykonana. Jakby w ogóle się nie patrzy na okoliczności, w ogóle się nie patrzy na, na realia życia, na, na sytuację danego człowieka. A doskonale wiemy przecież, że no każdy przypadek, każda sytuacja, jaka ma miejsce, no musi być rozpatrywana no właśnie z no jakby takiej szerokiej perspektywy. Więc tutaj z pewnością znowuż właśnie taka umiejętność, no właśnie tworzenia w sobie takiej postawy bycia sprawiedliwym człowiekiem. Tak? Bycie sprawiedliwym to nie znaczy być tylko prawnikiem. Bycie sprawiedliwym to znaczy też umieć kochać. Bo teraz jakby mnóstwo, no niestety takiego oceniania ludzkiego się pojawia. Właśnie tego, co robimy, jak się zachowujemy, jak traktujemy siebie nawzajem. Dzisiaj naprawdę po takim moim doświadczeniu, ja też z pewnością nagram katechezę, tak myślę sobie, po świętach się zbieram, takie podsumowanie czasu epidemii sobie troszeczkę zrobić, bo ja widzę, że dla nas dzisiaj o wiele straszniejszym jest nie sam wirus, ale drugi człowiek. Z tym, jak siebie traktujemy, z tym, jak, jak się zachowujemy wobec siebie. To jest dla mnie w tej chwili no, rzecz po prostu niesamowita. No tyle, ile mam wniosków, przemyśleń jakichś swoich osobistych, takich związanych czy z duszpasterstwem, z, z życiem duchowym, z takim życiem wspólnotowym, to naprawdę no jest tego całe mnóstwo. Też będę się chciał z tym z wami podzielić, ale jeszcze poczekam teraz na święta, tak żeby jeszcze ten czas radości paschalnej przeżyć. Ale na pewno, na pewno będę to czynił. Więc no właśnie, bądźmy sprawiedliwi, ale zawsze pamiętajmy, że trzeba to łączyć z miłosierdziem. Nie da się rozdzielić miłosierdzia od sprawiedliwości. Te dwie rzeczy muszą być zawsze ze sobą połączone, więc tu naprawdę próbujmy, próbujmy właśnie wzrastać w tych rzeczach, w tych cnotach, a one na pewno będą nam niesamowicie pomocne. Kolejna rzecz, umiarkowanie. Ojej. Kiedyś to ładnie było nazywane w Kościele ascezą. Dzisiaj to już nie jest takie modne słowo, ale może właśnie trzeba nam do niego wracać. Właśnie umiarkowanie. I znowuż uważam, że ten czas, który przeżywamy, jest świetny, gdzie no wręcz musimy się umiarkować w naszych pragnieniach, w naszych potrzebach, w tym, co robimy, w tym, co jemy, bo to no niestety się okazuje, że <laughs> po prostu w tej chwili jakoś tak chyba te postanowienia wielkopostne nam gdzieś poszły wszystkim na bok. Tak, ale to umiarkowania w, w, no we wszystkim. Naprawdę uważam, że teraz jest świetny czas, żeby no właśnie zobaczyć, czy ja to potrafię wprowadzić w życie. Czy potrafię zadbać o takie sprawy.
Tak? Właśnie duch ascezy nam dzisiaj jest niesamowicie potrzebny. Nie tylko tej fizycznej, ale też tej duchowej. I tu nie chodzi o to, że ja mam rezygnować z Pana Boga, tylko pewna asceza, ona też wynika w pewnym porządku. Ja rezygnuję z pewnych rzeczy na rzecz tego, aby dostosować się do realiów, w których żyję. Tak? Więc tutaj na przykład właśnie ta zdolność chociażby podporządkowania się i pozostania na przykład w domu, a nie za wszelką cenę faktycznie gdzieś tam wędrowanie do kościoła i, i bez względu na to, ile jest osób w kościele, zostawanie w nim. Tutaj, no, naprawdę powiem, że przez ten ostatni czas to no, dużo z takich ciekawych wniosków mam też w tej kwestii. Ale mówię, to sobie zostawiam na po świętach, sobie takie troszeczkę podsumowanie zrobię, też się muszę jakoś do tego przygotować, ale spokojnie na pewno tymi moimi myślami się z tym z wami, z wami też podzielę. Więc kochani, przed nami wielki tydzień. Też jakby no kończąc tą katechezę, no też chciałbym wam, wam, was tutaj zaprosić do tego, żebyście dobrze sobie zaplanowali ten czas. Na pewno ten tydzień, który minął, właśnie rozwijanie w sobie tych cnót, tych postaw jest na pewno czymś niesamowicie pięknym i to z pewnością nam się przyda na ten wielki tydzień. Zaplanujcie sobie dobrze czas ten duchowy, tak? Myślę, że w najbliższych, no myślę, że jutro, ewentualnie w poniedziałek, pojawią się już konkretne plany, jak będzie wyglądało Triduum Paschalne u nas, w jaki sposób będzie można się z nami łączyć przez telewizję, internet. Myślę, że tak samo była katecheza w mijającym tygodniu. Kto jeszcze nie widział, to polecam serdecznie, jak przeżyć Triduum Paschalne w czasie epidemii. Naprawdę warto sobie to już teraz zacząć planować. Warto się przygotować na to. No po prostu będzie inaczej. Po prostu. Myślę, że nie ma co w tej chwili już rozpaczać, jakby zaklinać rzeczywistości, że może coś się zmieni. Myślę, że nie warto w tej chwili po prostu rozkładać rąk, że no co my teraz zrobimy. No po prostu musimy się odnaleźć w tych realiach. Nie bójmy się tego, po prostu taka rzeczywistość jest. Teraz musimy w nią wejść i, i najzwyczajniej w świecie ją poczuć. Więc naprawdę zapraszam Was do tego, żebyśmy w jakiejś takiej głębi spróbowali w to wejść. Tutaj absolutnie polecam lekturę, kto ma po prostu troszkę więcej czasu. Błogosławionej Katarzyny Emmerich, Pasję, bardzo mocno wprowadza właśnie w to doświadczenie Triduum Paschalnego, w ogóle Wielkiego Piątku. E, polecam, może faktycznie warto sobie odświeżyć pasję, może warto sobie odświeżyć właśnie jakieś katechezy, może właśnie spróbujcie sobie przypomnieć, nie wiem, czy to w zeszłym roku, czy dwa lata temu, Kiedy miałem w kościele tą katechezę odnośnie tego, jak wyglądała właśnie ta droga krzyżowa i tak dalej. Ci, co byli w Ziemi Świętej, może warto sobie przypomnieć właśnie te miejsca, Jerozolimę, tak, Ogród Oliwny, Grób Pański, Golgotę. Tam wszędzie byliśmy właśnie, spróbujcie wykorzystać ten czas, nie? Nie rozkładajmy rąk, że teraz no się nic nie da zrobić, że tragedia, że w ogóle epidemia, tylko jakby no właśnie spróbujcie się odnaleźć w tych realiach, które są. Spróbujcie wejść w ten czas, no, takim, jakim on jest, przyjąć go po prostu w taki sposób. W nim też Pan Bóg chce do nas mówić. A może więcej, On właśnie chce wykorzystać wręcz całą tą sytuację do tego, żeby jeszcze coś więcej powiedzieć, jeszcze coś bardziej nam pokazać. Więc nie zakładajcie, że to jest przegrana sytuacja, tylko raczej właśnie w drugą stronę, że to jest okazja, którą otrzymujecie, otrzymujemy, bo to też mnie się tyczy, bo dla mnie też będą po prostu dziwne święta, kiedy liturgię będziemy sprawowali do pustego kościoła. Więc, a to też pierwszy raz w życiu będę robił. Więc tutaj naprawdę warto każdy z nas po prostu przygotować się i przeżyć no, ten czas, który jest. Więc życzę Wam, żeby jak najowocniej to wyszło. Z pewnością jeszcze przyjdzie czas na życzenia. Dzisiaj już nie będę ich składał. Może bliżej, bliżej świąt faktycznie oddzielnie. Może uda mi się księży namówić. To już w ogóle byłoby fajnie, <laughs> gdybyśmy tu w trójkę usiedli i każdy z nas coś powiedział. Więc postaram się może też coś takiego zorganizować. Ale na ten czas życzę Wam właśnie takich duchowych wzlotów. Tak? Naprawdę wskakujcie teraz na wyżyny w tym Wielkim Tygodniu. Spróbujcie ogarnąć wasze obowiązki, zadania, ale właśnie w takiej łączności z Panem Jezusem. Myślę, że jeżeli dobrze przeżyjemy ten czas, to naprawdę nas zbuduje i spokojnie, spokojnie idziemy po prostu do przodu. To minie. Za jakiś czas się widzimy. A na ten moment serdecznie Was zapraszam w poniedziałek wieczorem, Wielki Poniedziałek. Widzimy się na wspólnej modlitwie, tak aby też łączyć te wszystkie sprawy, te wszystkie intencje jako, jako wspólnota. Szczęść Boże. Dla mnie to już spokojnego wieczoru Wam życzę, bo to już powoli dochodzi, no dwudziesta druga zaczyna dochodzić, więc życzę Wam, żeby też ten wieczór, bo jak w moim przypadku, minął spokojnie, a Wam dobrej niedzieli, dobrego poniedziałku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zostańcie z Bogiem. Pa!